Niemal każdy z nas zetknął się kiedyś z przeziębieniem i grypą. Niestety najczęściej ignorujemy ich objawy, nie zdając sobie sprawy, że grypa niesie za sobą bardzo ważne powikłania.
W naszym województwie w sezonie jesienno-zimowym zachorowania na grypę i zachorowania grypopodobne zdarzają się bardzo często. Ten sezon jest może nawet lekko łaskawy dla mieszkańców tego województwa, ponieważ w szczytach zachorowań w granicach miesiąca mieliśmy około 4000 zachorowań tygodniowo zgłaszanych przez lekarzy POZ-u. Ale mieliśmy takie lata, w których ta liczba zachorowań wynosiła około kilkunastu tysięcy.
Jakie objawy powinny nas niepokoić i skłonić do wizyty u lekarza?
Jeżeli chodzi o samą grypę, to gorączka powyżej 39 stopni, dosyć szybko narastająca, pojawiający się kaszel, bóle mięśniowe, stawowe, ogólne rozbicie organizmu powinno spowodować to, że powinniśmy pomyśleć o tym, aby jak najszybciej udać się do lekarza.
Wbrew powszechnemu przekonaniu grypa nie zawsze występuje w tej samej postaci. Jest wiele odmian wirusa, które pojawiły się w różnych miejscach i w różnych latach.
Wirus grypy jest najpowszechniej występującym wirusem na świecie. Jest to wirus zakaźny. Jest bardzo groźny, bo bardzo szybko się rozprzestrzenia. Występuje wiele subtypów wirusa. Rozprzestrzenia się drogą kropelkową i poprzez skażone przedmioty. Więc bardzo łatwo występuje w takich miejscach, gdzie występują duże skupiska ludzi, a więc w centrach handlowych, w żłobkach, w przedszkolach, w szkołach.
Bardzo ważne jest wzmożone przestrzeganie zasad higieny. Powinniśmy często myć ręce czy korzystać z chusteczek jednorazowych.
Pamiętajmy o tym, żeby gdy mamy katar, używać chusteczek jednorazowych. W przypadku choroby my musimy przerwać łańcuch się jej szerzenia. Kolejna sprawa jest chociażby związana z tym, abyśmy wietrzyli pomieszczenia, w których przebywamy, abyśmy dbali o swój organizm, abyśmy w przypadku dzieci nie puszczali ich do szkoły, ale zostawili w domu i skonsultowali się z lekarzem. Także pamiętajmy o nas samych jako dorosłych.
Najskuteczniejszą metodą są oczywiście szczepienia. Polska jako kraj i nasze województwo niewiele odbiega od tych statystyk. Niestety szczyci się jednymi z najniższych wskaźników, jeżeli chodzi o szczepienia przeciwko grypie. W tej chwili realizowane są programy samorządowe mówiące o tym, że adresowane do osób starszych, do domów pomocy społecznej, gdzie rzeczywiście co roku się tą grypą wyszczepia sporo osób i tą drogą jak gdyby chroni się przed ciężką chorobą, a często również przed zgonem.
Nieleczona grypa niesie za sobą szereg powikłań. Jednym z nich jest zapalenie mięśnia sercowego, w wyniku którego chory może być skazany na przyjmowanie leków do końca życia.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.